Kolejny trudny test na kategorię B. Ucz się ze mną na zdamy to kropka com, a wytłumaczę Ci najtrudniejsze pytania. Ale jeśli potrzebujesz szerszego wyjaśnienia, napisz w komentarzu pod filmem. Postaram Ci się pomóc. Czy na najbliższym skrzyżowaniu musisz ustąpić pierwszeństwa pojazdom nadjeżdżającym z lewej strony? Jakie to jest skrzyżowanie? Oczywiście, że tak, bo mam znak ustąp pierwszeństwa, a z lewej strony są pojazdy na drodze z pierwszeństwem. Zresztą mamy tutaj tablicę T sześć, która wskazuje, że z lewej są pojazdy na pierwszeństwie. Czy w tej sytuacji ograniczenie prędkości dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę dotyczy tylko jednego skrajnego prawego pasa ruchu? Oglądamy filmy od początku do końca. Najpierw czytamy treść pytania, dopiero potem oglądamy film. Oczywiście, że nie, dlatego że ograniczenie prędkości dotyczy dwóch skrajnych pasów ruchu, a nie jednego. Czy na jezdni za tym znakiem pionowym możesz wykonać manewr cofania? Oczywiście, że mogę, bo to jest droga jednokierunkowa, a na zdjęciu widzicie Zamość. Taka ciekawostka, żeby błysnąć wiedzą bezużyteczną wśród, wśród znajomych. Na jednokierunkowej nie ma zakazu cofania. Czy w tej sytuacji bezpośrednio za widoczną po prawej stronie drogi linią złożoną z punktowych elementów odblaskowych barwy białej jest pobocze? Nie, jest pas ruchu, bo białe elementy punktowe wyznaczają lewą krawędź jezdni i pasy ruchu. Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić na skrzyżowaniu? Nie mogę zawrócić na tym skrzyżowaniu, dlatego że mamy tutaj sygnalizację kolizyjną, bezkolizyjną, przepraszam, bezkolizyjną sygnalizację mamy, a strzałeczka wskazuje mi tylko możliwość skręcenia w lewo, a nie zawrócenia. Czy na tym skrzyżowaniu, zamierzając zawrócić, jesteś obowiązany ustąpić pierwszeństwa wjeżdżającemu na nie pojazdowi? Oczywiście, że tak. Dlaczego? Dlatego, że nie ma tutaj przed tym skrzyżowaniem, zwróć uwagę, znaku ustąp pierwszeństwa, więc jeżeli jesteś na jezdni ronda, ktoś nadjeżdża z prawej strony, to on ma pierwszeństwo, bo tutaj działa ogólna zasada w zakresie pierwszeństwa przejazdu i to jest rondo równorzędne. Czy w widocznej sytuacji zbliżasz się do drogi z pierwszeństwem? No właśnie, mam tutaj znak jaki? Informacyjny znak droga z pierwszeństwem, więc nie. Zbliżam się do drogi podporządkowanej, bo jestem na drodze z pierwszeństwem. Czy w tej sytuacji wolno Ci zawrócić na najbliższym skrzyżowaniu? Sprawdźmy, czy na tym skrzyżowaniu da radę zawrócić. Jaki jest sygnalizator? Sygnalizator jest znowu bezkolizyjny, więc nie, mogę tylko skręcić w lewo. Czy za chwilę będzie nadawany sygnał zakazujący wjazdu? Tak, bo ten sygnał jest zezwalający na wjazd i ręka podniesiona w górę oznacza, że będzie zmiana nadawanego sygnału i w tej sytuacji następnym sygnałem będzie sygnał zakazujący wjazdu na skrzyżowanie.
Czy w tej sytuacji dalsza jazda na wprost lewym pasem jest dozwolona? Oczywiście, że nie jest dozwolona, bo jest możliwość jazdy pasem prawym po prostu, a przepisy mówią, że musimy jechać możliwie blisko prawej krawędzi jezdni, a tutaj taka możliwość jest. Czy zajmujesz właściwy pas ruchu, jeśli na najbliższym skrzyżowaniu zamierzasz skręcić w lewo? Oczywiście, że nie, bo muszę być przy osi jezdni na drodze dwukierunkowej przed skręceniem w lewo. Taka jest właściwa pozycja pojazdu na drodze. Czy w tej sytuacji wolno Ci wyprzedzić pojazd z prawej strony? Tutaj mamy dwa pasy, które nie są wyznaczone. Pojazd na lewym pasie nie sygnalizuje zamiaru skręcenia w lewo, więc tutaj z prawej strony nie wolno mi wyprzedzić. Chyba że byłyby tutaj pasy wyznaczone, wówczas tak, ale tutaj pasy nie są wyznaczone, nie. Czy podczas manewru wymijania należy zawsze zachować szczególną ostrożność? Nie, nie zawsze. Gdybyśmy wymijali pojazd nauki jazdy czy pojazd egzaminowania w czasie szkolenia lub egzaminowania, to tak, natomiast tutaj nie, więc nie zawsze. Czy w tych warunkach atmosferycznych masz prawo jechać z włączonymi światłami do jazdy dziennej? Oczywiście, że tak, bo światła do jazdy dziennej mogą być używane od świtu do zmierzchu w warunkach dobrej przejrzystości powietrza. No i tutaj takie warunki mamy, więc możemy używać. Czy przejeżdżając obok tego przystanku tramwajowego masz obowiązek zachować szczególną ostrożność? No właśnie, szczególną ostrożność zachowujemy wtedy, kiedy przejeżdżamy obok przystanku, który nie znajduje się przy chodniku, a tutaj ten przystanek nie znajduje się przy chodniku, więc tutaj musimy zachować szczególną ostrożność. Czy w tej sytuacji musisz zatrzymać się przed przejściem dla pieszych? Sprawdźmy, jaka to jest sytuacja drogowa. Oczywiście, że nie, dlatego że piesi nie zamierzają wejść na przejście dla pieszych, idą sobie grzecznie chodnikiem, więc nie. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do przejazdu dla rowerzystów i przejścia dla pieszych? Nie. W tej sytuacji zbliżam się tylko do przejścia dla pieszych. Czy w tej sytuacji, zbliżając się do przejazdu kolejowego, masz obowiązek zatrzymać pojazd przed znakiem stop? No nie, oczywiście, że nie. Muszę zatrzymać się przed przejazdem kolejowym, a właściwie na wysokości Krzyża Świętego Andrzeja, ale nie przed znakiem stop. Czy podczas holowania wolno ci używać świateł awaryjnych? Na miłość boską, nie można tego robić w czasie holowania. Pojazd holowany powinien mieć umieszczony po lewej stronie trójkąt ostrzegawczy albo wysyłać żółte sygnały błyskowe, ale żółte sygnały błyskowe to nie są światła awaryjne. Nie można tego robić.
Czy wolno Ci używać w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza świateł do jazdy dziennej? Nie można tego robić. Światła do jazdy dziennej mogą być używane tylko od świtu do zmierzchu w warunkach dobrej przejrzystości powietrza. We mgle, deszczu nie można, ale uwaga, gdy świeci słońce i pada deszcz, to są warunki ograniczające przejrzystość powietrza i musimy używać świateł mijania. Z jaką prędkością nie wolno Ci jechać po drodze za tymi znakami, jeśli holujesz samochód osobowy? To jest poza obszarem zabudowanym. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy może dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Z jaką prędkością nie wolno Ci jechać? Nie wolno mi jechać z prędkością dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jak powinien być ustawiony zagłówek? Tak, aby jego górna część znajdowała się na wysokości czubka głowy, tak, aby jego, mm, jego górna część znajdowała się powyżej czubka głowy, a może tak, aby jego górna część znajdowała się na wysokości szyi. Górna część na wysokości czubka głowy. Czy prędkość jazdy i odstęp od innych uczestników ruchu drogowego należy dostosować do stanu nawierzchni? Tak, ale tylko w zabudowanym odpada. Tak, ponieważ stan nawierzchni ma istotny wpływ na drogę hamowania. Tak, ale tylko podczas opadów śniegu. Oczywiście B odpowiedź będzie właściwa, bo stan nawierzchni oczywiście ma wpływ na drogę hamowania. Która z tych czynności zwiększy bezpieczeństwo jazdy, gdy kierujesz samochodem osobowym podczas mgły ograniczającej widoczność do czterdziestu metrów? Włączenie świateł drogowych absolutnie odpada, to jeszcze pogorszy sytuację. Zmniejszenie odstępu od poprzedzającego pojazdu, włączenie świateł przeciwmgłowych tylnych. Mamy przejrzystość do czterdziestu metrów, czyli mniej niż pięćdziesiąt i możemy użyć tylnych świateł przeciwmgłowych. Jaki wpływ na pole widzenia kierującego pojazdem ma prędkość jazdy? Wraz ze wzrostem prędkości zawęża się pole widzenia, więc to będzie właściwa odpowiedź. Im szybciej jedziemy, tym węziej widzimy. Wężej, węziej, mniej. Jak należy zachować się podczas pokonywania zakrętu? W miarę możliwości pokonać zakręt na wciśniętym hamulcu? Lekko? Mm, nie. Zmniejszyć, zmniejszyć bieg na niższy w trakcie trwania zakrętu. Nie dokładamy dodatkowych sił w postaci zmniejszania biegu na niższy i puszczania sprzęgła, bo to skończy się gwałtownym hamowaniem, krótkim, ale jednak gwałtownym. Utrzymywać stałą prędkość jazdy i w miarę możliwości hamować. Odpowiedź C jest właściwa. Który z wymienionych dokumentów kierujący pojazdem zarejestrowanym na terytorium R P musi mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu?
Ważne jest zarejestrowane poza terytorium R P. Potwierdzenie opłacenia obowiązkowego ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej pojazdu, czyli O C, to jest dobra odpowiedź. Dowód rejestracyjny, jeżeli kierujący ma uprawnienia do kierowania, jeżeli, jeżeli kierujący ma uprawnienia do kierowania ograniczone do pojazdu wyposażonego w blokadę alkoholową, zaświadczenie o pozytywnym wyniku badania technicznego w tym zakresie. Który z dokumentów zarejestrowanym na terytorium, a na terytorium L P, to oczywiście blokada alkoholowa. Pomyliło mi się, wydawało mi się, że to jest poza terytorium R P. C jest właściwą odpowiedzią, ale się zamotałem, widzicie? Przewożenie dziecka w foteliku bezpieczeństwa zamontowanym tyłem do kierunku jazdy na przednim siedzeniu pojazdu samochodowego wyposażonego w poduszkę powietrzną jest dozwolone bez ograniczeń. Odpada, zabronione, odpada, dozwolone, jeśli poduszka powietrzna nie jest aktywna podczas przewożenia. Czy w celu wydania międzynarodowego prawa jazdy powinieneś zgłosić się do wojewody? No nie, takie prawo ma starosta. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek wymienić oponę na nową w samochodzie osobowym? Gdy uszkodzony jest zawór powietrza, da radę zrobić. Gdy w czole opony znajduje się cienki gwóźdź, też da radę zrobić. Tego gwoździa nie wyciągamy, zanim nie dojedziemy do warsztatu wulkanizacyjnego, bo ten gwóźdź działa jak korek, ale gdy w boku, na boku opony są widoczne odkształcenia, to opona jest do wyrzucenia. Nawet mi się zrymowało. Który z podanych numerów połączyć się z najbliższą jednostką pogotowia ratunkowego? dziewięć dziewięć siedem to jest policja, dziewięć dziewięć osiem to jest straż pożarna, ale dziewięć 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 to jest pogotowie ratunkowe. Jak należy postąpić z poszkodowanym w wypadku drogowym z urazem kończyny dolnej? Doraźnie unieruchomić złamanie, związując razem obie nogi i czekać na zespół ratownictwa medycznego, to by miało sens nawet. Wykonać szyny stabilizujące złamanie z dowolnych materiałów, na przykład desek, i zabrać go do szpitala. No, nie zabieramy go do szpitala, czekamy. Nie stabilizować nogi i zabrać go do szpitala. To jest jeszcze gorzej, więc odpowiedź A jest właściwa. Doraźnie unieruchomić, związać pacjentowi oba kopyta i czekać, aż przyjedzie karetka. No taka jest prawda. I mamy siedemdziesiąt cztery punkty. Jak się kiedyś was zapytają, a gdzie się uczyliście, że macie tyle punktów w teście na prawo jazdy, to powiedzcie, że nas ZdamyTo u Grzegorz instruktor z TikToka. Ale jeszcze sprawdźmy sobie trudne odpowiedzi, właściwie odpowiedzi na trudne pytania. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania do, Do drogi z pierwszeństwem, przepraszam. Czy w tej sytuacji zbliżam się do drogi z pierwszeństwem? Oczywiście, że nie, bo tutaj mnie informują, że jestem na drodze z pierwszeństwem, więc nie mogę zbliżać się do drogi z pierwszeństwem, bo jestem na drodze podporządkowanej. Ale jeżeli nie rozumiecie sytuacji na filmie czy na zdjęciu z testu na prawo jazdy, to kliknijcie sobie na wyjaśnienie do odpowiedzi, przewincie lekko w dół i macie takie kapitalne wyjaśnienia do odpowiedzi w formie, w formie takiej właśnie grafiki pomocniczej. I korzystajcie z tych grafik, bo ta grafika pomoże Wam zrozumieć skrzyżowania. Dzięki za wysłuchanie tego filmu do końca. Jeśli macie pytania, to piszcie w komentarzach pod tym filmem. Rozwiązując ten test, musiałem zmieścić się w określonym czasie, a niektóre z pytań mógłbym dla Was wytłumaczyć bardziej szczegółowo. Zobaczcie również opis do tego filmu, podałem tam linki do lekcji live ze mną. Powodzenia na egzaminie, cześć!